Nagrywa się? Nagrywa się. Słuchajcie, postanowiłem, że ten odcinek troszkę zmieni swoją postać jednak, bo uważam, że to, co nagrałem, to jest tak naprawdę jedna wielka pomyłka. Ani to test spalania, ani to vlog, więc zrobimy tak. Ten materiał, który teraz oglądacie, będzie stricte vlogiem i wydaje mi się, że oglądacie to na początku filmu, ponieważ tak jak później zobaczycie, stało się coś takiego nietypowego, ale w sumie znając siebie, to mogłem się tego sam spodziewać tak naprawdę, bo troszkę to była głupota, troszkę taka złudna nadzieja. Z początku ten film miał być tak naprawdę testem spalania, ale jak się okazało, zmieni troszkę swoją postać i no więc tak, myślę, że spodoba wam się i będziecie mieli nauczkę, żeby nie robić takich rzeczy na przyszłość. Także zapraszam do oglądania. Ktoś ostatnio narzekał, że... I to zresztą słusznie, że nie czyszczę auta przed filmami. Za chwilę tutaj odsunimy. Oczywiście pies mi przeszkadza w nagrywaniu, ale zobaczcie na to. Nieźle się prezentuje? No, mi się wydaje, że czyściutkie. Zaraz odsuniemy cały, jeszcze wam pokażę. No i powiedzcie mi, czy tym razem się spisałem. No według mnie no jest zacnie, kurde. Naprawdę, tam było minus 3 stopnie, tak jak już powiedziałem, i miałem lód na masce i na dachu, więc naprawdę ciężkie warunki były jak na mycie samochodu, wiecie jak to jest w zimie. Dlatego po prostu nieraz ja nie myję tego samochodu, bo no nie chcę, żeby wiecie, żeby mi uszczelki pozamarzało. Teraz nawet jak się otwiera to, no wiecie, szkoda tych gum, nie? Po prostu w zimę z myciem samochodu to trzeba być bardzo ostrożnym, dlatego zazwyczaj te filmy, które ostatnio wrzucałem, to auto było brudne tylko dlatego, że po prostu nie chciałem ryzykować, wiecie o co chodzi. No ale teraz mówię, minus 3 stopnie, myjnia bezdotykowa, bardzo ładnie zeszło wszystko. No takie największe brudy, nie? Tam troszkę zostało, wiadomo. Tylko panom kazałem progi przejechać, żeby umyli dokładnie. Ale tak poza tym, no to... No mieliście rację, że kurde, brudne auto do filmów to... Chociaż w dalszej jego części wydaje mi się, że może nie być już takie czyściutkie. No ale zobaczymy, zobaczymy. W każdym bądź razie troszkę się przełożyłem i jest czyściutkie, przynajmniej teraz. Także to mówi Damian z przeszłości i wracamy teraz do filmu. Słuchajcie, jestem właśnie w trasie, jadę na działeczkę. No i chciałem się pochwalić przy okazji spalaniem.
Słuchajcie, miałem nagrać dla was fajny film, parę filmów oprócz tego ze spalania, miałem w planie jeszcze parę innych, no ale wyszła moja głupota, bo po prostu zdecydowałem, że sobie odśnieżę podjazd i się troszkę przeliczyłem, bo widocznie nie był dobrze odśnieżony. W sensie to była w ogóle cała góra, zobaczcie. Tak jak tutaj leży ta łopata, tutaj widzicie w tym miejscu, ja może pokażę trochę to z niższej perspektywy. To była taka góra. Bardzo miły pan z pługa śnieżnego zapewne. Jechał stamtąd i wszystko zwalił na tą drogę, przez co musiałem całą tutaj tą wyrwę odśnieżyć samemu. No i odśnieżyłem, było to sporo pracy, ale zobaczcie no. Tego tu tak nie było widać, ale myślałem, że to przejadę. W sensie on chyba się po prostu lekko tam dołem dotknął i po prostu się lekko zawiesił i tylne koło już nie mogło nic zrobić. A jeszcze próbowałem leciutko cofnąć. Zrobiłem w sumie coś najgorszego, bo po prostu wyryło taką dziurę. Z drugiej strony to jest jeszcze gorzej. Wygląda to mniej więcej tak. No nie jest to najlepszy widok. Ja teraz idę odłożyć wszystkie swoje rzeczy. Nie wiem, będę się chyba prosić, żeby ktoś mnie jakimś ciągnikiem wyciągnął czy coś, bo słabo to widzę. Tam już było, tam dalej już jest lepiej, jak widzicie. Tam już by się normalnie dało, w sensie może na kamerze tego tak nie widać, ale jeszcze troszkę łopatowania i byłoby, tam jest po prostu gładziutko, nie? Bez problemu bym przejechał. A tutaj, gdzie była ta cała hałda śniegu najgorzej i... No i chyba na razie tutaj będzie mój parking, nie? <laughs> Także nie wiem, jak ktoś będzie mnie wyciągał, to ewentualnie może coś nagram, ale na razie idę odpocząć, po prostu, nie wiem, z 40 minut przynajmniej odśnieżałem, ale jak nie więcej, a to nie jest takie zwykłe odśnieżanie, uwierzcie mi, taki śnieg zgarnięty przez pług w jedno miejsce jest tak cholernie ciężki, że masakra. Także ja teraz idę do domu troszkę odpocząć i jak coś, to dalej będę wam relacjonował, jak coś będzie się działo. Nie, może odkopię ten samochód, ale szczerze wątpię, no. Dobra, ciąg dalszy filmu, więc udało mi się wyjechać autem. No i super, wszystko super, nie wiem, próbowałem tak chyba z 40 minut. Podkopywałem, robiłem, podkopywałem, robiłem. Aż w końcu wyjechałem, wiecie jakim sposobem? Po prostu wziąłem, posypałem sobie takim opałem z kominka pod koła. Podłożyłem takie gumowe wycieraczki, no i jakoś wyjechałem, wiecie, przód, tył, przód, tył, milion razy. Szkoda było mi tej skrzyni biegów jak cholera. Bo generalnie jakbym poczekał dzień, to ktoś mógłby mnie wyciągnąć. A tak myślałem, a sam spróbuję wyjechać, w sumie może się uda. No i się udało pokazać wam efekt finalny, to proszę, odwracam kamerę, uwaga, tylko się nie przestraszcie. I uwaga! <laughs> O Boże, zobaczcie, cały... <laughs> Jak już tutaj, kurde, w tym miejscu, jak już wydawało, już samochód leciał do tyłu, nie? To zobaczcie, co zostało.
O, bo <laughs> biedny splitter. Masakra. W sensie on i tak był uszkodzony, ale tak naprawdę da się go przykleić, bo on jest tutaj takie naklejone na takie trzemy, nie? Zobaczcie, tu jest naklejone takie trzemy i w sumie ze zderzakiem nic się nie stało kompletnie. <clears throat> Zobaczmy. W ogóle zobaczcie, że ja się tu dokopałem praktycznie do ziemi i tutaj jeszcze ten popiół jest, ale tutaj już jest normalnie, chociaż nie, tam, nie, przepraszam, to jest ziemia, ale tutaj jest jakiś lód normalnie jeszcze. Ale zobaczcie, jaka to jest, ten samochód jest tak niski, zobaczcie, jak to jest ogromna przepaść. Gdzie jest moja ręka? Tutaj. Tyle właściwie tego prześwitu, gdzie jak przyłożę maksymalnie rozdzielone palce do samochodu od ziemi, no nie no, no niby nie dosięgam, ale wiecie jak to jest. No samochód z przodu jest niższy troszkę niż z tyłu, no. No wkopał się równo, zobaczcie, zobaczcie z bliska jak to wygląda. Nie wiem, czy to widać na kamerze, pewnie nie. Może jak troszkę się oddalę i wam przybliżę. No sroga to dziura była, naprawdę. Tutaj podkopywałem go z przodu do tyłu. Po tym jakim dziwnym trafem koła mi poleciały tutaj w bok, gdzie wcześniej były troszkę z boku. Też zobaczcie, jak tutaj widać, jak on szurał podwoziem, bo to jest takie jakby linie dziwne są. No i ostatecznie udało się wyjechać, kurde, ale <clears throat> jakim kosztem? Ale w sumie, wiecie, zwiększa mi to przynajmniej troszkę prześwit, więc nie jest w sumie źle, ale przyjrzymy się jeszcze temu zderzakowi, bo jemu na dobrą sprawę no zostały tutaj tylko te trzemy oczywiste, w ogóle wiecie co? Nie widać, bo jest za mało. Tutaj to w ogóle się nie klei, to kompletnie już chyba straciło właściwości. Ja jestem ciekaw, czy... Uwaga. Patrzcie! No fucking way! Tu schodzi jak guma do żucia. Aż nie, przepraszam, guma do żucia ciężej schodzi. Ja pitole, ludzie! Wiecie co? To nawet chyba i na dobre się stało. Bo ja jeszcze jakiś czas temu chciałem się pozbyć, bo denerwują mnie progi zwalniające i to jak muszę je przejeżdżać ostatnio. Kurde! To co nazwać ten odcinek? How to remove front lip? Lip from BMW F30? Tak to nazwać ten odcinek? <laughs> Nie wiem, nie wiem. Słuchajcie, no beczka jak cholera, nie? Jak widać lub nie, zdjąłem te gumy z przodu. No i zobaczmy, ja sobie zobaczę na podglądzie od dołu, czy źle to wygląda? Powiedzcie mi. Chyba nie. Wygląda to jak najbardziej normalnie, słuchajcie. Powiem wam, że tylne gumy przy tym całym wyjeżdżaniu tak się nagrzały, że były gorące. Teraz już są normalne, ale wcześniej były tak gorące, że masakra. A ja tutaj widać, jak pracowałem, że mam trzy całe kolana normalnie w tym. No ale od tyłu nic się nie stało, bo całe szczęście tylny splitter jest zamontowany wyżej.
Więc jego się nie... Zresztą wyjeżdżałem do tyłu, nie? Więc o tyle dobrze. Ale zobaczcie na tę drogę. Nie wiem, czy wam wcześniej mówiłem film, już nie pamiętam, bo to jest już, wiecie co, następny dzień mojego nagrywania. To tutaj, to są te dwie zaspy, widzicie? Tutaj i tutaj. To wyobraźcie sobie, jakby połączyć te górne krawędzie tej zaspy w jedno. I to była jedna wielka zaspa, dlatego, ponieważ na tej drodze, jak widzicie, jest pięknie odśnieżona, prawda? Jechał tu sobie jakiś pług śnieżny i cały ten śnieg na tym skrzyżowaniu, gdzie jest tutaj i tutaj, postanowił sobie zwalić tutaj dokładnie, gdzie niedaleko jest nasz domek i po prostu zablokował całkowicie dojazd, więc ja go odśnieżyłem, spędzając ponad godzinę, albo mniej więcej no coś koło godziny na odśnieżaniu tego tutaj kawałka. No i chciałem to przejechać, myślałem, że dam radę. I wiecie, to nie było tu takich dziur, bo one teraz dopiero powstały. On po prostu, tu było równo wszystko. Tylko chodzi o to, że jest tak niski, że leciutko się zawiesił i te tylnie koła już po prostu nie dały rady kompletnie przemieścić całej masy do przodu, no i tak stanąłem. Zresztą nie wiem, czy w ogóle by się tu zmieścił, ja to tak na oko zrobiłem, bo to jest tak ciężki śnieg, tak zmrożony. No nie wiem, ocencie sami, czy by się tutaj ten samochód zmieścił. Jeżeli ktoś na oko potrafi powiedzieć, żeby się zmieścił, to może jestem w stanie się zgodzić, ale dosłownie na milimetry, nie? Szczególnie tutaj w tym miejscu, gdzie macie, postaram się to pokazać na kamerze, gdzie jest mój palec, tu i tu. Tutaj jest taki wąski przejazd, że musiałem nawet lekko skręcić, więc... No, ale udało się. Wreszcie, bo chciałem już nagrać dla was film, bo cały czas zwlekałem, czekam aż ktoś mnie wyciągnie, wiecie? I nie mogłem dla was tego testu ze spalaniem nagrać. Ale jak już się udało pozbyć tego przedniego splittera i wyjechać z tej zaspy, to postaram się nagrać. Także no, niestety aerodynamika nie będzie się zgadzać, więc testem od razu ktoś mi na pewnie napisze, że jest <laughs> źle przeprowadzony, bo usuwam elementy aerodynamiczne z samochodu podczas prowadzenia <laughs> testu. Ale widzicie, no tak wychodzi. Ja po prostu jak ja wyjechałem, jak ja usłyszałem takie pyk, to już ja po prostu już się śmiałem, nie? Bo wiedziałem dokładnie, co się stało. W sensie spodziewałem się gorszego, ale w sumie wyszło nie najgorzej, jak widzicie. Także no, <clears throat> ja to zaraz zaniosę. Ten cały carbon piece. <clears throat> O Jezu, przepraszam, zobaczcie, to są te gumowe wykładzinki, które faktycznie one pomogły przy wyjeżdżaniu, bo tutaj nawet widać, że koło potem przejechało. Ta nie wiem, tam chyba wcześniej odłożyłem, bo tutaj nic nie dawała kompletnie, tylko przelatywała przez koło i tyle. <clears throat> No, to co? W następnym odcinku próbujemy pojechać tam do końca? <laughs> Nie no, tak na poważnie, nie będę próbował kompletnie tam wjeżdżać, mam dosyć kopania. W ogóle popełniłem taki błąd, wiecie, bo przy tym całym wyjeżdżaniu, może już na siebie kamerę przyłączę. Przy tym całym wyjeżdżaniu do tyłu troszkę się zapomniałem i wiecie, jak podjeżdżałem do przodu, to po prostu wciskałem, zmieniałem na wsteczny i do tyłu, nie? I tak naprawdę samochód ciągle w tym samym miejscu stał, więc ostatecznie doszedłem do wniosku, że podjadę na maksa do przodu i szybko hamulec wciskam i wtedy przerzucam na wsteczny i na wsteczny i w tej maksymalnej górnym położeniu jakby tego, gdzie samochód się zatrzymywał, czyli mniej więcej gdzieś tutaj, <clears throat> gdzie miał podgórkę, znowu hamulec, tak przód, hamulec, tył, hamulec, wiecie, i to było lepsze, bo wcześniej tak nie robiłem. Też no jakby nie mam doświadczenia kompletnie, bo to jest raz, że nie jest żaden terenowy samochód, więc nie jeździłem tak wcześniej kompletnie. <clears throat> A dwa, że nigdy samochodem w terenie nie jeździłem takim w sumie prawdziwym, jedynie co to na kładach, ale to jest zupełnie co innego, nie można porównywać. Bo wiecie, na kładzie sobie stanął na tył i tamte koła tylnie dociążył, a tu co zrobię? Tylko fotel na maksa do tyłu <laughs> przesunąłem, żeby ten środek ciężkości do tyłu przesunąć. I tyle. Więc tak, generalnie mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. To taki troszkę vlog. Może być trochę niesynchroniczny, ponieważ sam do końca nie wiem, jak jeszcze to zmontuję. Ale mówię, odcinek ze spalania będzie jakby innym odcinkiem, a to będzie taki vlog po prostu z mojej nieudanej próby wjechania tam i no, i po prostu mojej nieudanej próby offroadowej, tak to możemy nazwać. W sumie mogę tak nazwać ten odcinek, nieudana próba offroadowa. Jeżeli uznam, że to będzie dobry tytuł, to zobaczycie go przy miniaturce. Także tak. Słuchajcie, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że sami się nie wpakujecie w takie tarapaty jak ja. No i co? Łapka, subskrypcja i do następnego. Trzymajcie się, cześć, pa pa.